Okej, zaczynamy. E, Gosiu, czy wierzysz w to, że Bóg Ojciec z powodu swojej wielkiej miłości posłał swojego jedynego, jednorodzonego Syna, Jezusa Chrystusa, dla twojego zbawienia?
Tak jest.
Czy Pan Jezus Chrystus stał się twoim osobistym Zbawicielem? Czy Jego krew oczyściła i twoje życie z grzechu?
Tak.
Czy chcesz naśladować Pana Jezusa Chrystusa w swoim codziennym życiu? Chcesz to czynić w mocy Ducha Świętego?
Tak.
Na podstawie twojego wyznania i twojego świadectwa chrzczę cię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Amen.
Amen. Muszę też postawę troszkę inną przybrać. Andrzeju, czy wierzysz w to, że Ojciec, Bóg Ojciec z powodu swojej wielkiej miłości posłał najdroższy swój skarb, swojego Syna Jezusa Chrystusa dla twojego zbawienia?
Tak, wierzę.
Czy Pan Jezus Chrystus stał się twoim osobistym Zbawicielem? Czy Jego święta krew oczyściła i twoje życie z grzechu?
Tak.
Czy chcesz służyć Jezusowi Chrystusowi do końca swoich dni w mocy Ducha Świętego?
Tak, chcę.
Na podstawie twojego wyznania i świadectwa twojej wiary chrzczę cię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Amen.
Amen. Teraz chyba tak tutaj. Rafał?
Sławku.
Nie powiem, wyjdziesz za mnie. To nie jest ten moment, ale e, cieszę się, dlatego że Rafał też wcześniej miał takie różne próby, rozmowy i w końcu jest w wodzie. Rafale?
Sławku.
Czy wierzysz w to, że Bóg Ojciec z powodu swojej wielkiej miłości posłał swojego Syna Jezusa Chrystusa dla twojego zbawienia?
Tak jest.
Czy Pan Jezus Chrystus stał się twoim osobistym Zbawicielem i Jego krew oczyściła i twoje życie, sumienie z grzechu, wszelkiego grzechu?
Tak.
Czy chcesz służyć Jezusowi do końca swoich dni? Chcesz żyć w mocy Ducha Świętego dla Jego chwały?
Tak.
Na podstawie twojego wyznania i świadectwa twojej wiary chrzczę cię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Amen.
Amen.
Boże Słowo mówi, jeżeli wierzysz z całego serca, możesz wejść do wody. Jeżeli wierzysz z całego serca. I chrzest w czasach Jezusa był bardzo ryzykowny. Jeżeli Żydzi dowiedzieli się o tym, że znalazłeś się w wodzie, miałeś problemy od swoich, swojej rodziny, od swoich przywódców religijnych. Jeżeli Rzymianie dowiedzieli się o tym, że jesteś naśladowcą drogi Jezusa Chrystusa, stawałeś się doskonałym łupem na arenach, kiedy chrześcijanie byli rozrywani. I mimo tego, że chrześcijaństwo było tępione, że chrześcijaństwo było wyrzynane, chrześcijanie byli zabijani, chrześcijaństwo się rozrastało. Wiecie dlaczego? Dlatego, że chrześcijaństwo to nie są chrześcijanie. W chrześcijaństwie nie chodzi o chrześcijan. W chrześcijaństwie chodzi o Jezusa Chrystusa. O tym, co On robi w życiu człowieka, co On może zrobić w życiu człowieka. W chrześcijaństwie nie chodzi o ciebie, w chrześcijaństwie nie chodzi o mnie, w chrześcijaństwie chodzi o Jezusa. I czasami ludzie, patrząc na chrześcijan, mogą się gorszyć, bo widzą upadki chrześcijan. Tak chrześcijanie upadają. Jeżeli ktoś jest pianistą i zagra utwór Jana Sebastiana Bacha tragicznie, to kogo się obwinia? Bacha? Czy tego, kto zagrał? Odpowiedź jest oczywista. W chrześcijaństwie nie chodzi o nas. W chrześcijaństwie chodzi o Jezusa Chrystusa. I On cały czas się nie zmienia, cały czas swoją wolę czyni i przemawia do serc różnych ludzi, biednych i bogatych, młodych i starych. I On ma upodobanie, aby ta Jego Ewangelia, On jest centrum Ewangelii, przemieniała serca ludzkie. I wierzę w to, że kiedy zwiastowana jest Ewangelia, wierzę w to, że dzisiaj ten Bóg, który żyje, który wstał z martwych, przez swojego Ducha Świętego dotykał się twojego serca. I masz różne pytania. I modlę się i wierzę w to, że pewnego dnia i ty znajdziesz się w tej wodzie, jeśli nie wierzysz. I ty obmyjesz się. I ty pokażesz całemu światu, do kogo należysz i co się stało w twoim życiu. Pochylmy nasze głowy, ja się pomodlę i pójdę się przebrać.
Panie Jezu, dziękujemy Tobie za to, że jesteśmy świadkami tego wydarzenia i dziękujemy Tobie za te słowa, które mówią, że jeżeli jeden grzesznik się upamięta, to całe niebo się raduje. Dzięki Ci, że tam jest atmosfera radości. I dzisiaj chcemy też się radować z naszymi braćmi i siostrą, którzy się ochrzcili. Dziękujemy Tobie za to, co zrobiłeś w ich życiu i za to, co chcesz robić. I modlę się, abyś przemawiał dzisiaj do serca każdego, kto jeszcze w Ciebie nie wierzy, kto jeszcze Tobie nie zaufał na sto procent. I niech z tego dnia, z tego wydarzenia będzie się niosła Tobie i tylko wyłącznie Tobie chwała i uwielbienie. Amen. Zapraszam do uwielbienia Pana Boga w pieśni.